Dziś zapraszam na film o toczeniu mimośrodu do zaciskania konika. Najpierw toczę na średnicę fi dwanaście, na razie bez żadnych mimośrodów, to jest tak zwane toczenie zgrubne. Później będzie toczenie na średnicę już na, mimośro-, na mimośród, na średnicę fi dziewięć. No ale fi dwanaście, nawet jak się przesadzi średnicę, to się doskonale fi dziewięć zmieści. Na jedną ze szczęk podłożę podkładkę e, od noży tokarskiej grubości jednego milimetra i dzięki w ten sposób uzyskam przesadzenie jednego milimetra. No tu jeszcze teraz widzieliście nakiełek, zaraz y, przewiercimy otwór fi pięć. No troszkę za blisko kamera, teraz już wezmę to pod uwagę i będę troszeczkę chcę, przedobrzyłem po prostu, o tak ja bym to powiedział. Ale mam nadzieję, że ogólnie widać będzie, o co chodzi. Teraz jest wiercenie i teraz jest to wszystko robione, jakby powiedzieć, w osi. No a przesadzenie zaraz będzie dopiero, musimy wiertło wyjechać, wyjąć detal. Oj, zaraz to się szybko odbędzie. Wyjmujemy detal, podkładamy podkładkę. O, już widzicie podkładkę. No i teraz na długości tej tutaj średnicy będziemy przetaczać na fi dziewięć. No i na początku tam około milimetra biorę sobie wióra. No a w rzeczywistości zbieramy tylko pół milimetra, bo zbieramy z jednej strony. Jeszcze nie bierze po całej średnicy. No teraz trzeba to zmierzyć, zobaczyć, ile mamy. No i będziemy kolejnym raz, kolejny raz wjeżdżać w materiał. Dlaczego to tak na obrotach się rozmywa? Myślę, że jest ciut, ciut za blisko. No ale będę postaram się w następnych filmach poprawić, przepraszam bardzo. No ale mam nadzieję, że to, co będziecie chcieli zobaczyć, zobaczycie. No i to już prawdopodobnie jeden z ostatnich wiórków, to będzie już prawie na gotowo. No, odjeżdżamy i to jest pod tą kostkę stalową. Nie pokazałem wam, no ale musicie wierzyć, że dobrze wyszło, przepraszam. Później w koń-, na końcu filmu zobaczycie, a na końcu filmu umieszczę link do konika, z, z, jak się zaciska. Zobaczycie, jak to ładnie działa. No tutaj musimy przetoczyć na średnicę fi dwanaście, bo mam taką później w tej tulejce, co widzieliście na poprzednim filmie. No tu sprawdzamy jeszcze długość, czy jest dobra. No i raz przebraliśmy trzy milimetry, drugi raz trzy milimetry.
Troszeczkę na przyspieszonym posuwie oglądacie, w rzeczywistości aż tak szybko nie toczę. No. No bardzo ładne wióry, nieszkodliwe. Najgorzej to jak takie toczą się takie wstęgi. To są bardzo niebezpieczne wióry. Trzeba wtedy bardzo uważać, chociaż zawsze trzeba uważać przy pracy na wszelkich maszynach. No i teraz jeszcze pewnie jeden. No i tutaj na tą średnicę będzie właśnie pasowana tulejka z brązu, a na końcu filmu umieszczę Wam film do tej tulejki z brązu. Zobaczycie fosfor brązu, jak ona tutaj sobie pasuje. Będzie zaraz pokazane, że ona musi się lekko obracać, nawet z lekkim luzem, bo później ona, ta tulejka, będzie wciskana w korpus, no i żeby to nie było za ciasno. O, jeszcze je, okazuje się, że jeszcze malutkiego wiórka musimy przybrać, ale szybko to zrobimy. No i zaraz zobaczycie. O, już widzicie, tulejka sobie śmiga, lata, obraca się. No i teraz wyjmiemy tego też szpienika. Tu na końcu mamy mimośród. No i będzie już pokazany, spasowany. O, z takiej odległości teraz będziemy nagrywać. Myślę, że będzie bardzo ładnie. O, i ten mimośród właśnie służy do zaciskania konika. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki.